Wyobraźcie sobie kraj bez komarów. Pokażę wam, dlaczego Islandia to raj bez komarów. Nie uwierzycie, jak prosty jest tego powód. Żadnych płytkich stawów, żadnych niekończących się lat, tylko spokój. Oto szybkie wyjaśnienie naukowe. Komary potrzebują stojącej słodkiej wody do rozwoju swoich larw. Geologia Islandii, pola lawowe, szybko płynące rzeki, oznacza, że prawie nie ma tam stabilnych zbiorników wodnych. Dodajmy do tego niskie temperatury, krótkie lata, a cykle życiowe komarów nie mogą się zakończyć. Kilka gatunków pojawia się sporadycznie, ale nigdy nie tworzą stałych populacji. Tak więc Islandia odnosi rzadkie zwycięstwo. Natura stworzyła strefę wolną od komarów bez oprysków i pułapek. Chcecie uciec od bzyczenia? Spakujcie kurtkę, a nie odstraszacz. Ta wyspa to dosłowna cisza dla waszej skóry. Taka jest Islandia. Cicha, zimna i cudownie wolna od ukąszeń. Subskrybuj po więcej szybkich ciekawostek o świecie. Subskrybuj SuperShorty.